Witajcie na kanale Polski Misio. Dzisiaj wam przedstawiam, dzisiaj będzie recenzja horroru Fabryka Śmierci Death Factory z 2002 roku. Zapraszam do oglądania. Death Factory, Fabryka Śmierci. Grupka ludzi, którzy kończą maturę, mianowicie ośmioro osób. To jest. Opuszcza fabryce krążą przerażające plotki. Jako miejsce przeprowadzające śmiertelnych eksperymentów chemicznych, które zakończyły się śmiercią wszystkich pracowników, zakład został zamknięty. Od tamtej pory jest ulubionym miejscem schadzek młodzieży alkoholowych i nielegalnych imprez. Taki to też pomysł na nocną zabawę ma grupa przyjaciół, która na swoje szczęście pozna złej samej fabryki śmierci. Pierwsza grupa 8 osób przyjeżdża do fabryki śmierci i aktualnie mają się dobrze bawić, spożywać alkohol, narkotyki, oczywiście seks jak zwykle.
I to chyba tutaj. A, syf.
No i mają dobrze bawić, ale nie wiedzą, że w tej fabryce straszy.
Chcesz? Nie pomogę.
Jest tam, powiem, kiedyś pracownica pracowała w tym zakładzie, zakład został zamknięty od tamtej pory, bo stał się wielki skandal.
No jasne, jesteś ten Jeffrey. Gdzie hajs jest?
Tam coś do firmy i wszystkich wymordowało w tej fabryce. No i ta osoba nadal przebywa tutaj w tej fabryce, która zabija. Ona ma metalowe zębiska i nowe szpony. No i tak jak wszyscy, najpierw zginie Troy, a potem zginie ten, potem zginie, on zginie pierwszy, a potem zginie ten,
Jedyną podejrzaną była tamta pracownica, ale została niestety Jak nie? Nie żyła.
potem zginie
Zmarła parę czasu temu w wyniku
Murzyn, no i potem zginie ta Murzynka i na końcu zostanie chłopak tej dziewczyny Louis i tej Rachel, a on też zginie, będzie chciał zatrzymać tą całą Aleksę.
Sprawa zamknięta, wracam do a fabryki nie. Nie nigdy o tym. Nie słyszałem nic o tych Tylko o wycieku chemicznym.
No i tylko ona przeżyje i zabije to stworzenie.
Tyle powiedzieli prasie.
No.
Musieli sporo zabójstw. Skąd to wiesz? Wujek kumpla i nieźle ci to wychodzi. Nie martw się. Zmyślam.
Tiffany Shepps to potwór, Ron Jeremy występuje Carla Zamundo, Charisma Entertainment.
Dokąd to?
Fabryka Śmierci z 2002 roku.
Za teraz nie uciekli.
A jak widzicie, Więc
Stary. Oszalałeś? Ona nas zabije.
macie tu fragment puszczony, jak to się właśnie kończy.
Całych.
Z polskim, jak macie tutaj gra polski lektor.
Prawda, Alexa?
Napisy wyłączamy, to polska wersja językowa jest.
Zrobisz to jej parze. W końcu o nią dbamy.
Także tak. Jeśli tylko ona trzyma.
Jasne.
Zobaczcie, co się stanie, patrzcie.
To tak jest.
Także recenzja taka w skrócie zrobiona.
Nie chcę tylko dom. Jest człowiekiem, jak wy i ja.
Mam nadzieję, skrót recenzji.
Co takiego?
Nie chciałem się rozgadywać, bo tam wiadomo, film cały wytrwał, a tylko fragment recenzji powiedziałem tego filmu.
Zabija nas. To moja siostra.
Także jeżeli wam się film spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, subskrybujcie kanał, komentarze mile widziane, łapki tak samo i ocencie, jak mi poszło.
Oszalała. Ona zmarła, gdy miała 15 lat. I tylko taką była.
Starałem się bardzo dobrze, mimo że tam miałem troszeczkę takie tam wahania, ale dobrze poszło nawet w sumie, nie powiem, że nie.
Troje
No, słuchajcie, teraz przedstawię to.
Budynek należał do Dysona. Alexa u niego pracowała. Pewnego dnia skaziły ją chemikalia. Było z nią coraz gorzej.
Mówiłem chemikalia. To ta się pierwsza, która zabija i morduje ludzi.
Najpierw straciła rozum, potem zmieniła się nie do poznania.
No.
Trzymaliśmy ją w domu jak najdłużej, w tajemnicy, ale w końcu uciekła. I wróciła cała we krwi. Wiedzieliśmy, co się stało. Mogliśmy zrobić tylko jedno. Powiedzieliśmy Lili, że umarła.
Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć, bye.
Od tamtej pory mieszka tutaj.
I widzimy się w kolejnym odcinku już na moim kanale.
Jak mogła? Ona zabiła tylu ludzi.
Recenzja już za chwilę się pojawi na moim kanale.
To nie jej wina.
Cześć.
Nigdy by nikogo nie skrzywdziła.